Wiecie o tym, że Sorbet jest hybrydą w My Winter Car? To jest już, jak widać, potwierdzone. O, teraz słychać, jak bardzo fajnie brzmi taki silnik, taki elektryczny silnik, no.
Ja. Mm. Ja. Ja.
O, no i to, to by było na tyle.
No i nie ma elektryka.
Już koniec poradnika. Już.